Witajcie. Ja, jeżeli mnie znacie, to wiecie, kim jestem. Jeżeli nie jestem Katar Interfejs. Tak, ten koleś, co chodzi w masce, bo powietrze go zabija, a tym bardziej zawarty w tym powietrzu koronawirus. To jest któryś dzień z kwarantanny. Za parę dni będzie Wielkanoc, ale władze powiedziały, żeby spędzić go tylko z domownikami i nigdzie nie jechać. A to trochę smutne, ale konieczne, żeby powstrzymać rozwój pandemii u nas. A poza tym to wszystko zależy od nas. To wszystko zależy od nas, jak się to rozwinie, więc trzeba mieć trzeźwość umysłu i nie wychodzić z domu na jakieś łażenie, tylko albo wyprowadzić psa, albo też wyrzucić śmieci. A wyrzucenie śmieci w tych czasach to jest przywilej na wyjście na dwór. Albo pójście na zakupy za waszych rodziców, bo na przykład, nie wiem, złamali nogę, albo siedzą w domu, bo podejrzewają, że mają koronawirusa. A o maseczkach nie będę się wspominać. Nie będę wspominać. Maski Pegas nie tyle co zakrywają całą twarz, ale też i filtrują powietrze. Nie wiem, jakie to ma zastosowanie w przypadku koronawirusa, bo siedzę w domu już jakiś czas, ale zobaczymy. Natomiast chciałbym wam się pochwalić dorobkiem życia. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rolki papieru. No, gdyby przyjąć, że każdy listek papieru ma wartość około 10 zł. To ludzie. A dlaczego to mówię? Ponieważ no, trzeba, no, pomyślcie. Przed pandemią to, co znajomi się by się pochwalił, to nowego iPhone'a z fajnym złotym etui. A teraz białe złoto, zupełnie jak w PRL-u. Posiadanie papieru było wtedy kimś, że pokazywał, było coś, było, że jesteś kimś. Że ten, kto ma papier toaletowy, był bohaterem. Mimo że papier toaletowy był taki, jakiego można zobaczyć w... wiecie gdzie? W przychodni w toaletach. Ale białe złoto to jest... <laughs> Wiecie ile... Jeżeli przyjąć, że w jednej rolce jest ponad... Jest z 250 listów, to pomnóżcie wartość jednego listka na 10 zł. To się okazuje, że ja jestem ustawiony do końca życia.
No i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy, bo mogę za te białe złoto mieć to, co musiałem uzbierać. Znaczy na jakieś zielone, jakieś tam pieniądze. Mi się nie chce dotykać, nie chcę za mnie tego dotykać. Co ja bym za białe złoto kupił? Na przykład nową kartę graficzną, pamięć RAM, albo nowy komputer, albo już wiem, prawko na jazdy, prawo jazdy na motorach. Albo już wiem, za 4 rolki to mógłbym być na miesiąc lub dwa w Japonii. Ale wtedy, kiedy pandemia się skończy. No i jeżeli biura podróży że ruszą, bo tak naprawdę to nie wiem, czy przyjmują te oferty, czy nie. Ale białe złoto. Manie przyszłoby żyć w moim wieku w latach 90., ale niedawno mogła przeżyć być stan wojenny i papier. <laughs> Tylko mam dla was jedną poradę. Nie wychodźcie z domu, no chyba że pies, śmieci. Ale przede wszystkim tutaj chodzi o ludzkie życie. Jest zdrowie was i innych. Więc proszę, zostańcie w domach, żeby przez przypadek nikogo nie zarazić. Znaczy, ja wam to dobrze radzę. Trzymajcie się i szczęśliwego nadchodzącej Wielkanocy z domownikami.